Czekajcie, bo mi się
Czarnogóra. Przez jej największe miasto i stolicę Podgoricę przejeżdżamy bez zatrzymywania się. W trakcie II wojny światowej była ona intensywnie bombardowana, a dzisiejsza typowo komunistyczna zabudowa nie zachęca do zwiedzania w 40-stopniowym upale. Natomiast Park Narodowy Jeziora Szkodrskiego wygląda wspaniale. Po drodze mijamy też Fort Lesendro, do którego podobno jest dosyć niebezpieczne dojście, ale widoki rewelacyjne. Podziwiamy i pędzimy do Utjechy. Utjeha. Malowniczo położona w sumie mikromiejscowość turystyczna niedaleko granicy z Albanią. Kiedyś tętniąca życiem z wieloma niemal ekskluzywnymi atrakcjami, jak baseny na skalnym wybrzeżu, dzisiaj trochę podupadła. Jest tutaj mocne zasolenie wody, dzięki czemu fajnie się snurkuje. Podobno są tutaj również najpiękniejsze zachody słońca na całym wybrzeżu. A dla zwolenników równomiernej opalenizny jest też maleńka, co prawda, ale jest plaża na turystów. Nie najgorszy mamy widok z kamperka. Cześć, Maćko. Wcinaj, Maćko, wcinaj. Piękne kwiaty.
Moćka, Maćka mamy, tak? Tak, Maćko? Maćko? Tak. Bardzo dobrze wyglądasz. Nasz Maćko. W końcu Albania. Kraj Mercedesów, myjni ręcznych i bunkrów. Lecimy na tutejszą część Jeziora Szkodrskiego, gdzie woda ma być w końcu ciepła. A na razie ilość bunkrów i Mercedesów mnie jakoś nie powala.
Ale nie. Jak nie da się tam wejść. A tam są ryby.
Ale no, mnóstwo ryby.
Ale tam będzie takie samo dno jak...
O i wąż, widzicie? Nad rybkami płynie wąż. Zobacz, Tomek.
O, wąż jest!
Gdzie jest wąż?
No.
Ej, ja pierdzielę! Ale sytuacja.
Normalnie worki wyrzucę. Normalnie, zobaczcie, worki płyną. To był koszmarnie smutny widok dla nas wszystkich. A zaskoczenie i złość dzieci na ten proceder tym bardziej potęgował naszą frustrację. Jeszcze przed chwilą podziwialiśmy otoczenie, żeby zaraz zobaczyć, jak ktoś w biały dzień wyrzuca na plaży pełne worki śmieci i ucieka. Ogromnie, ogromnie przykry i wstrząsający widok.
Stop! Putting rubbish into the river!
Wróćmy jednak do zwiedzania. W końcu wjeżdżamy do miasta Szkodra i możemy podziwiać Mercedesy wszystkich rodzajów oraz średnio co 300 metrów myjnie, w których właściciele swoich maszyn mogą godnie zadbać o ich lakier.
Dzień dobry.
Jedziemy na randkę albańskiej restauracji naszymi rumakami.
Tak. Jedziemy do naszymi rumakami. Tu jest dzisiaj nasze spanie z widokiem na jeziorko i góry, na jezioro Szkodra i góry.
Muszę nauczyć chodzić z tym aparatem, co?
No nie, no taki smuteczek. No idź. <laughs> Nie ma flow na wodę. Jest super. Fajny klimacik na tym pomoście. Mnie się wydaje, że to jest takie Danie serowe z mozzarellką, z masłem, takie ciągnące.
Ale tam są ziemniaki albo coś?
Dosyć, chyba nie.
A potrzebujemy do tego sałatki?
Tu jest... Weźmy tylko to i będzie ten chlebek i spróbujemy.
Dobra. Taka łyżką, nie?
Hałomazę. Dostałyśmy wino ichniejsze, które jest naprawdę...
Można chcieć lepszego troszeczkę wina, ale
O, ciekawostka. O, i ten chlebek. Uuu, fajnie to wygląda. Ten chlebek mnie fascynuje. No, mąka kukurydziana z masłem i z serem. Smakuje jak taka bardziej pulchna zasmażka na pierogi, na leniwe. A ten chlebek jak kopytka. To jest chrupiące, słodko-kwaśne. Po prostu jakby oddzielić podsmażone kopytka. To są podsmażone kopytka, ten chlebek. A to jest to, co jest w środku tych podsmażonych kopytek. I to jest po prostu oddzielnie, przynajmniej. Znaczy ten chlebek bym jeszcze zjadła. I chyba go polecę nawet. Tylko że to jest tylko tutaj. Bo to podobno jest rodzinny przepis tej restauracji.
niby w północnej Albanii oni to jedzą.
Takie chrupiące, miękkawe, ze śmietaną, ale syte na maksa.
To jest porcja na 4 osoby. I jeszcze brakuje tutaj warzyw na tym stole.
Jak ktoś je mięso, no to
To mięsa, bo to jest tak jakby się naładowało pół kila kopytek z zasmażką bułki tartej.
tak.
Zupełnie inaczej niż to, co my znamy i do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Zupełnie inaczej niż w Czarnogórze, niż w Bośni. Takiego czegoś nie jemy. Jemy takie coś po raz pierwszy i to jest fajne i to jest zaskoczenie i to warto spróbować, bo czegoś takiego też nie jadłam nigdy w Polsce. To jest coś absolutnie zupełnie innego. Jeszcze do tego jakiś kefirek na przykład, co?
No, byłby orzeźwiający. Na pewno. Taki pomógłby to, no ja już jestem pełna. Dziewczyna młoda, bardzo fajnie gada po angielsku. Może nam się uda zapytać jej i opowie, jak tutaj tworzą te całe posiłki.
But we actually don't know how it's made. So if you can talk about it, it would be great.
Like, I wouldn't like for myself, but for example, I can put some foods here and talk about that.
Okay.
You can film the food. We can cook something and you can show, I can talk and you can show the food and everything.
Okay, it'd be great. Okay, thank you very much.
You're welcome.
Okay, see you tomorrow. <laughs> Yesterday. Yesterday, bye. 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 Yesterday. <laughs>